Są cztery ofiary śmiertelne, trzy ofiary wyciągnęli od razu lekarz, który był od razu na miejscu zdarzenia, stwierdził zgon, czwartego reanimowali, natomiast po przerwaniu reanimacji też lekarz stwierdził zgon, w związku z tym są cztery ofiary śmiertelne.
Dwa razy dzwonimy na straż, zaraz straż przyjechała na syrenie, 4 jednostki i 2 pogotowia. I od razu oknem, drzwiami. Pijani byli, pili. A od papierosa prawdopodobnie się zapaliło cały dym, wszystko popalone.
To było nadużywanie alkoholu i były różne takie libacje w domu, tak to nazwę po imieniu, prawda? Więc to z tej strony takiej porządkowej to akurat administratorka i ja prosiliśmy o takie rozmowy, żeby zadziałać troszeczkę inaczej. No widać, nie dawało to skutku, a ostatnio, to znaczy ostatnio, rok temu mieliśmy sprawę i nawet była teraz na październik wyznaczona sprawa odnośnie nielegalnego poboru prądu. Miała być rozprawa w sądzie w październiku.
Proszę Państwa, na razie zbyt wcześnie, by to wszystko komentować. Mogę tylko powiedzieć, że to było nieszczęśliwe zdarzenie, prawda, pożar, krótko mówiąc, w którym zginęły 4 osoby. Co do przyczyny, na razie wszystko wskazuje, że to było przypadkowe zapruszenie, a przyczyną śmierci być może było zaczadzenie, ale to są wszystko wstępne ustalenia i na razie nic więcej Państwu powiedzieć nie mogę.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.